Czy możesz otrzymać Carer's Allowance w UK? Sprawdź ważne warunki. Nie jesteś w pełnym wymiarze edukacji, czyli masz mniej niż 21 godzin nauki tygodniowo. Nie masz ograniczeń imigracyjnych. Twoje zarobki wynoszą maksymalnie 196 funtów tygodniowo, po odliczeniu podatku, ubezpieczenia i kosztów pracy. Jeśli jesteś z Unii Europejskiej, Szwajcarii, Norwegii, Islandii lub Liechtensteinu, musisz mieć status settled lub pre-settled w ramach EU Settlement Scheme. W Szkocji składasz wniosek o Carer Support Payment, a nie Carer's Allowance. Jak liczą się zarobki? To, co zostaje po odliczeniu podatków i National Insurance, połowy składek emerytalnych, kosztów sprzętu do pracy oraz kosztów opieki nad osobą niepełnosprawną lub dziećmi do 50% zarobków. Uwaga na emeryturę i pension credit. Jeśli Twoja emerytura wynosi więcej niż 83 funty i 30 pensów tygodniowo, nie dostaniesz pełnego Carer's Allowance, ale Twoje pension credit może wzrosnąć. Czy można pobierać Carer's Allowance razem z ESA lub LCWRA? Można mieć przyznane oba świadczenia, ale New Style ESA. Jeśli dostajesz Carer's Allowance, kwota ESA może być zmniejszona, czyli odjęcie kwoty Carer's Allowance. Universal Credit z LCWRA. Carer's Allowance można pobierać razem z LCWRA, ale trzeba uważać, bo dodatek opiekuńczy jest odliczany od dochodu przy obliczaniu Universal Credit, co może zmniejszyć jego wysokość. Zanim złożysz wniosek, warto skonsultować, żeby nie stracić innych dodatków. Masz pytania? Daj znać w komentarzu lub napisz wiadomość.